Robienie animacji. Be like. Plan. O, mam pomysł na film. Napiszę skrypt, tu będzie tu, tu będzie śru. Robienie audio. Dobra, czas, żeby zrobić audio. 5 godzin później. Halo, czemu cię krasujesz? Ja pierdzielę, nie, halo, pomocy, nie! Robienie animacji. Robienie miniaturki. Czemu nigdzie tego nie ma? Importowałem to do tego folderu, a to nie ma. Animacje są dla depresywnych ludzi jak ja.